Pora na piątkowego flesza.
Whether it's viruses or pollutants, stay protected with a new air solution, the Razer Zephyr.
Od teraz będzie można gamingowo oddychać, bo Razer zaprezentował swój nowy produkt, czyli podświetlaną maseczkę. W tej konstrukcji użyto filtrów, które mają blokować do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent zanieczyszczeń nie tylko przy wdechu, ale też wydechu w celu zwiększenia bezpieczeństwa osób postronnych.
Fitted with N ninety-five grade filters, the Razer Zephyr has superior bacterial filtration levels compared to usual designs and applies to air both inhaled and exhaled.
Cena to niecałe sto dolarów. Po niemal pięciu miesiącach Ubisoft nieoczekiwanie naprawił grę Might and Magic dziesięć Legacy, która przez cały ten czas była niegrywalna po ukończeniu pierwszego aktu przygody. Tytuł wrócił do dystrybucji cyfrowej, a w ramach rekompensaty wszyscy gracze otrzymają za darmo D L C The Falcon and the Unicorn.
The Aegean Peninsula.
Haunted Chocolatier to następny projekt twórcy Stardew Valley. W jego nowej grze wcielimy się we właściciela sklepu z czekoladą, który pomieszkuje w nawiedzonym zamku. Podobno ponownie spędzimy sporo czasu na rozwijaniu relacji z mieszkańcami, ale tym razem większy nacisk zostanie położony na walkę.
Z pomiędzy newsów wyłania się następująca informacja. W ten weekend odbędzie się finał turnieju R O G Summoners Arena, organizowanego przez firmę Asus Republic of Gamers w grze Teamfight Tactics. Bitwa toczy się o laptopa widocznego na ekranie, a także niniejszą statuetkę. Oglądać wydarzenie można dwudziestego trzeciego października o godzinie siedemnastej na oficjalnych stronach Friendly Fire, zalinkowanych w opisie. Zapraszamy.
Na Twitterze pojawiła się zapowiedź na razie bliżej nieokreślonego crossovera Don't Starve'a i Terrarii. We wpisie oficjalnego profilu Terrarii pojawił się gif z Don't Starve'a z pojawiającym się terrariowym okiem Cthulhu, a w odpowiedzi producent Don't Starve'a zamieścił gifa z jeleniocyklopem w świecie Terrarii. Szczegóły już niedługo.
Is eternum.
W New World uderzył spory kryzys, a dokładniej narastająca deflacja, która może pogrążyć grę. Złoto stało się tak rzadkie, że gracze uprawiają barter, żeby zachować cenną walutę. Pieczę nad ekonomią sprawują gracze i domy aukcyjne, a w grze nie ma wystarczającej ilości złota na pokrycie takich opłat jak podatki.
Think of the most profound thing,
Pierwszy sezon cyklu The Dark Pictures od twórców Until Dawn dobiega końca. House of Ashes debiutuje na P C-tach i konsolach, a tradycyjny zwiastun następnej odsłony trafił przed premierą na YouTube'a i wiemy już, że ostatni epizod pierwszego sezonu będzie miał podtytuł The Devil in Me.
watching the life bleed out of someone.
Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.